Mieszkałem w Toruniu, w bloku, tylko z mamą. Miałem bardzo mały pokoik, może 2 na 4 metry. I wtedy marzyłem, żeby być gdzieś w olbrzymim zamku czy domu. Nie miałem obiadów w szkole. W domu też nie, ponieważ mama pracowała na uniwersytecie i nie miała czasu. Z tamtych lat pamiętam smak placków ziemniaczanych z cukrem. Na mięso nie było nikogo stać. Czy byliśmy biedni? Tak, ale wtedy nie zdawałem sobie z tego sprawy. Wakacje młody Boguś spędzał na wsi Kobylarnia, gdzie wyjeżdżał ze swoim starszym kuzynem. To on uczył Lindę palić papierosy i bronić się przed miejscowymi. Nie za bardzo byłem dzielnym i silnym chłopcem, ale nie byłem tchórzem. Biłem się, tylko miałem krzywicę klatki piersiowej z biedy, bo Bogusław Linda w dzieciństwie był chorowitym i nieśmiałym chłopakiem, który nie potrafił odnaleźć się w gronie rówieśników. By zmężnieć, zaczął trenować boks i judo. Nie radził sobie w kontaktach z dziewczynami. Przy zakochiwaniu się byłem taki nieśmiały, że traciłem wiele szans na zdobycie tej dziewczyny, o którą mi chodziło. Pierwszy lepszy kumpel mi ją wyrywał, ponieważ był odważniejszy, a ja, jak ten głupi, siedziałem i nic z tego nie miałem.